Jak podobał się ten niezwykły foto dej? W plenerze, w dzikim plenerze, wśród zwierząt?
Był to bardzo ciekawy foto dej, coś zupełnie innego niż dotychczas, takie wręcz oderwanie od dotychczasowej konwencji fotodayów i myślę, że to był bardzo ciekawy pomysł.
Myślałem, że będzie słabiej, będzie więcej ludzi, będzie tłocznie, głośno, ale okazało się, że było całkiem przyjemnie. Dało się porobić zdjęcia. Bo byłem tu ostatnio jakieś 15 lat temu, <laughs> już nawet za bardzo nie pamiętam, jak to wygląda. Ostatnie zoo, jakie widziałem, chyba było w filmach amerykańskich, więc było całkiem okej.
Jakieś trzeba było wykorzystywać specjalne techniki, żeby uchwycić zwierzęta?
Zdecydowanie jest dosyć trudno zrobić zdjęcia w zoo, tak żeby wyglądały, że nie są robione w zoo. Podstawowe problemy to jest przede wszystkim ogrodzenia bądź szyby, które odbijają światło. Dodatkowo, ponieważ zwierzęta powinny być uchwycone nieruchomo, więc należy stosować dosyć krótkie czasy ekspozycji, a to się wiąże z dosyć wysokim ISO i generalnie dosyć dużymi wymaganiami sprzętowymi.
Jak sprawowały się te najważniejsze postacie tutaj, czyli zwierzęta?
No ciężko było, ciężko było.
Pozowały chętnie?
Ptaki, małpy to no, ciężka sprawa, ale dało radę też uchwycić. Niektóre nawet ładnie pozowały jak koziołki w mini zoo.
Niektóre nawet jak gdyby specjalnie pozowały do zdjęć.
Które najchętniej pozowały?
Chyba tygrysy. Wychodziły w słońce idealnie, prosto się patrzyły na nas.